Następuje przetasowanie, jak w kasynie.
Nie oszukuj.
Witamy Was w kolejnym szorcie. Oto temat na dzisiaj. Nie umiem rozłożyć kart.
Zamknę oczy.
Zamknij oczy, nie podglądaj. Ja ci podstawię coś.
Uh-uh. Yeah, that's it. 10, you lose.
Kurde, nie wziął tej, co mu chciałem podstawić.
Dobra, to inną. O, krótkie przynajmniej. O ja. Jest spacją, więc musimy pokazać.
Nic nie widać.
Jeszcze czekasz, czy już zwlekasz?
O, to daje do myślenia, to się podoba.
No nie wiem, najtrudniejsza jest ta spacja pomiędzy.
A pokaż tą spację, bo ta spacja to ja chyba jestem w tej spacji chyba w tej chwili.
No pokazałem. Jeszcze czekasz?
W moim życiu. Nie wiem, czy jeszcze czekam, czy już nie zwlekam.
Nie wiem, bo ja czekam i czasami zwlekam, nie?
No wiesz co, bo ja mam wrażenie, że zwlekać, że inaczej, mi łatwiej wpaść w pułapkę zwlekania. Ja na przykład często odkładam na później, bo boję się zderzyć z rzeczywistością tu i teraz, więc mi by się przydało już nie zwlekać, wydaje mi się. Ale nie wiem, no. Trudne te tematy, słuchaj, nie wiem jak wy, a jak wy, jak u was.
A, bo tu jest też takie ukryte chyba, że czekasz na odpowiedni moment.
Ale zapytaj widza, jak on, jak u niego, bo będzie więcej odsłon, zapytaj interakcji.
I ten odpowiedni moment, no właśnie, a jak u was? Jak jest u was? Napiszcie w komentarzach, gdzie jesteście w tym pytaniu.
Jak jest u was, piszcie w komentarzach.
I wydaje mi się, że ta spacja jest też dlatego taka trudna, bo to jest ten moment, który można przegapić, albo można go złapać, nie?
No więc właśnie.
Więc no my próbujemy łapać ten moment, żeby nie przegapić. Trochę jak teraz oglądałem wczoraj skoki narciarskie i tam na progu, to jak czekasz na moment odpowiedni wybicia, ale jak zwlekasz, no to jest po skoku, nie?
Łapy. Złapał moment? To spadniesz na śledzia.
To jest hula bula, nie? Więc
No tak. Dobrze, no to bądźcie jak Adam Małysz, wychodźcie w życiu z progu w dobrym momencie.
ustaw! Teraz to jak Dawid Kubacki, mój imiennik.
No dobra, bo ja już dawno nie oglądałem, no.
Trzymajcie się, bądźcie mistrzami w tym, co robicie.
Bądźcie mistrzami.
I got broads in Atlanta.